Wiecie, co jest śmieszne?
No.
Że napisałam kiedyś wiersz. Teraz mam go tak w głowie i on Jak szczęście pokazać, jak odbić się od dna, jak przestać udawać, by być wiarygodna, jak tłumić uczucia, ukoić cierpienie, by wyjść z ukrycia.
To mów.
Nie chcę już myśleć ani minuty, chcę już zapomnieć i zebrać okruchy, poskładać siebie w całość niepewną i powiedzieć w końcu mi wszystko jedno.
Ale nie jest ci wszystko jedno.
No i powiedzieć w końcu mi wszystko jedno.
No. Dobra, ja idę.
Czuję się bezradna, czuję się trochę na przegranej pozycji, no ale jak mam się nie czuć, myślę, że dziewczyny czują to samo.
Lying by his side, I know that it's not right.
Co się stało?
Feel the weight of a thousand days gone by.
Chodź.
And if you ask me now, be the one.
Jak to mówią, nadzieja umiera ostatnia i myślę, że to jest w tym najgorsze.
It'll always be the one.
Ja jestem rozdarta, ja lubię Izę i wiesz...
Jaką? A, okej, no.
I ja z Izą byłam od początku tutaj, tak? Jak gdyby weszłyśmy razem do programu i spałyśmy razem i przytulałyśmy się razem i też jest mi bliska i obie jesteście mi bliskie i ja się zajebiście cieszę twoim szczęściem, ale jak widzę, jak jest jej smutno...
Mhm. A to no aż tak do Toma?
No,
Widocznie pięć dni robi dużo.
Ja.
no nawet nie chodzi o pięć dni, tylko już pewnie wcześniej, no.
A to szok dla mnie.
Mm.
Okej, będę jakby patrzyła na dziewczyny, w sensie będę dbała powiedzmy o ich uczucia i tak dalej. Ale zrozumiałam przez Natalię, przez cha- ceremonię chaosu, że faktycznie jak ja nie będę walczyć, to ktoś wejdzie na moje miejsce, a mi zależy na tobie. I, i to nie jest tak, że ja będę udawała, <laughs> że jej nie ma czy coś takiego, ale k***a, będę walczyć.